Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Jak wiecie, wakacje pomału dobiegają końca. Yy, znajomi, przyjaciele yy, poprzywozili mi yy, różne piwa z różnych wyjazdów wakacyjnych i postanowiłem te piwa porównać je, porównać je między sobą, ale porównać je także z najlepszym, z najlepszym, z najlepiej sprzedającym się piwem koncernowym w, w Polsce, czyli z Tyskim. Pokrótce, jakie tutaj mamy browary. T dwa plus T dwa są to cztery rumuńskie browary koncer-, koncernowe. Rumuńskie browary koncernowe. Ten tutaj nazywa się Ciucas, Ciucas jakiś, Ursus, tak jak trak-, traktory, jest Skol i jest Timisomaranana. Kurwa, ta nazwa tego jest Timisoreana. Timisoreana, tak, Timisoreana. To są piwa z Rum-, Rumunii. E, Robert, dziękuję Ci za piwka z Rumunii. E, mamy przedstawiciela Czarnogóry, nie Czarnogóry, przepraszam, piwko e, lager z Macedonii. Macedonian Premium Beer Zlaten Dab. Zlaten Dab, macedońskie piwko, no i najsławniejsze piwo w Albanii, jeden z najstarszych browarów w Albanii, czyli Korca. Korca to browar założony przez Umberto Umbertiniego, be, przez Włocha, Włoch w Albanii, w Albanii browar za, za, założył, produkowali piwa w niemieckich recept, recepturach, czyli no Korca może ciekawa być, może nas zaskoczyć czymś. Za te dwa piwka dziękuję, dziękuję bardzo Irkowi i Irku, dzięki bardzo, zdrowia, szczęścia, pomyśl, pomyślności. Dobra, bez zbędnego pierdolenia przechodzimy do Degustacji. Yy, niestety nie mam sied-, siedmiu takich samych szklanek, tak więc te e, dwa pi-, piwka, które w rogach stoją, będą ze, z takich z-, zwykłych szklanek korzystać, ale mam, mam nadzieję, że to tutaj nie, nie spieprzy e, niczego. Piwa będziemy oceniać w prawie profesjonalny sposób. Tak wygląda e, arkusz ocen piw domowych według P S P D. Będziemy oczywiście oceniać aromat, barwę, pianę, smak, goryczkę, odczucie w ustach i, yy, i to wszystko. Dobrze, to ja sobie prze-, przeleję te piweczki.
Dobrze.
Na początku oceniamy zapach. Co ciekawego w Zlaten Dab, Zlaten Dab z Macedonii. Popcorn, em, masełko takie, masło. No. Ku-, kukurydza z puszki, coś takiego. Dobra. Ciucas. Ciucas z Rumunii. No. Nie ma takiego masełka jak w tym wcześ-, wcześniejszym. Lekko goryczkowy aromacik. No. Ursus z Rumunii. Kukurydza leciutka. Kukurydza lekka. Nasze polskie tyskie. Gorzki, taki niezbyt przyjemny zapach. E, Skol z Rumunii. Słodki, słodowy zapach. No, chyba najprzyjemniejszy z tych wszystkich, muszę przy-, przy-, przyznać tutaj, Skol. Timisomarena z Rumunii. Podobno, podobnie chujowy zapach jak tutaj w Tyskim. No może nie aż tak, ale tutaj ten miał taki.
Nie, ten coś najsłabszy chyba zapach. Taki goryczkowy, ale taki nieprzyjemnie goryczkowy. O, o kurwa. O. Nie, to, to już jest syf. Zapach korcy z Albanii mnie rozpierdolił. Jest to zdecydowanie najgorszy zapach, taki miodowy, ale taki silnie tuszący zapach. Tak więc za zapach korcza dostanie trzy punkciki, bo jest strasznie nieprzyjemny. Tutaj ta tisomeria, ona też jest chujowa, ale troszkę lepsza niż korca, więc damy cztery punkty. Oczywiście za zapach maksymalnie dwanaście punkcików jest. Skol. Skol ma bardzo fajny zapach. Słodowość, słodkość, dość przyjemny zapach. Możemy dać tutaj z powodzeniem siódemeczkę. W tyskim. No tyskie to... Nie, tu jakaś goryczka, taka coś takiego nieprzyjemnego. Damy czwóreczkę też, bo nie jest za fajny zapach. Ursus. Mm, też coś nieprzyjemnego w tym zapachu. Damy czwóreczkę. Ciucias. Ciucias, ale nazwa, jebane. A tutaj takie gorzkie coś, też czwórka. Damy, no i z Latent Up to było masło. Ewidentne wady, tutaj damy dwójeczkę w zapachu. Dobra. W kolorze, z kolorem pojedziemy. Mi się wydaje, że wszystkie będą tak samo w kolorze. No tutaj dokładnie taki sam kolor. Tutaj też. Euro lagery w kolorach takich samych są, a więc tutaj też jest taki sam kolor. No i w korcy też podejrzewam szału nie będzie tak. Bardzo jasny, słomkowy kolor taki. Wszystkie są w takiej samej, w takim samym kolorze i wszystkie klarowne są. Yy, tak. Wszystkie idealnie klarowne na pewno. W końcu to są lagery, tak więc no tutaj wszyscy muszą dostać po tyle samo punktów.
Tak. Klarowność wszędzie taka sama, kolor taki sam wszędzie. Jak na jasne euro-lagery koncernowe to się zgadza, czyli każdy dostanie maksymalną ilość punktów, czyli po trzy punkty. Jeb. Tak jest, tak, zaszaleli. Mają przynajmniej jedną statystykę maksymalną. Piana. No. Prawie nie ma. Prawie nie ma, prawie nie ma, nie ma, nie ma, prawie nie ma, prawie nie ma. Dobrze, tutaj w tych dwóch nie ma już w ogóle piany, czyli w Tyskim i w Skolu, czyli za pianę damy tutaj im, no, yy, aż tutaj może troszeczkę lepsza jest. Tyskiemu damy jedynkę za tą chujową pianę. Tutaj Skol ma troszkę więcej tego, chociaż też jest chujowa. Jedyneczkę dajemy też. Tutaj piana jest, tutaj taka szczątkowa też już zaczyna za, zanikać. W ciulasie damy dwójeczkę za pianę. Tutaj trójka może być. Tutaj też damy dwójeczkę, bo taka sama jak tutaj piana. No i tutaj te trzy piwa z taką samą pianą, czyli z najlepszą z tych wszystkich, czyli damy na sześć punktów, damy im trzy oszałamiające trzy punkty za pianę. Dwa, tutaj piana, trzy, dobra. Smak. Kurwa, teraz jest najbardziej chujowe. Można uzyskać aż siedemnaście punktów za smak, kurde. Słodowe, ale niezbyt przyjemne. Mm. Słodowe minus. Napiszemy. O kurwa. To to słabe. <clears throat> Strasznie takie od, odrzucające aż w smaku. Ursus. Kurwa. Ale, ale chujnia. Nie no, chujnia. Kurwa, skandal.
Też chujnia. Kurwa, no nie mogę, nie? O! Ten Skol na razie pośród tych najlepszy. Plusa damy. W smaku ok. Słodki, słodowy smak. Chmielu nie czuć, ale okej, okej. Nie, tutaj też jest słabo. <clears throat> I korca. Kurwa, ale ten sam zapach już tak jest ohydny, że ja cię nie pierdolę, nie? Kukurydziane w smaku, takie coś, ale ten zapach, ten sam zapach niszczy tutaj smak, czyli to będzie nie, to jest minus na pewno. Dobra, Skol, najlepsze w smaku, na siedemnaście punktów dostanie tych punktów aż siedem. siedem, na siedemnaście dostanie siedem, bo jest słabe. Yy, chujnia, chujnia i jeszcze jakaś chu-, chujnia, nie. Te dwie chujnie najsłabsze w smaku, one dostaną po punktów cztery. cztery, cztery. Yy, słabe odrzucające, to to w ogóle będzie jeden punkt. Yy, było też słabe, ale coś w tym było jeszcze. No. Te za chujnie dostały cztery. To, to dostanie pięć. Albo nawet sześć damy. Tak, tutaj z Latent damy sześć. Yy, tu mamy siedem. Tu było słabe, czyli damy trójeczkę. No i korca chujowa damy dwójeczkę, smak dwa.
Dobra, mamy wszędzie smak, tak? Oceniony. Dobra. Najgorsze za nami, albo nie. Jesz- jeszcze będzie trzeba się napić ich. Goryczka. W żadnym piwie nie zaskoczyła mnie. Trzeba przyznać. Tak więc no, wszystkie piwa z goryczką wydaje mi się uczciwie będzie, jak wszystkie dostaną po tyle samo, po taką samą, chociaż po taką samą chujową, tak, bo one mniej więcej tak samo chujowe w goryczce są, czyli wszystkie dostaną za goryczkę maksymalnie sześć, wszystkie dostaną dwójeczkę za goryczkę. Dwójeczkę, a naprawdę już brać kolejne łyki z tych piw to już bym zwy, wy, zwymiotował, czyli staram się już oceniać po tym, co zapamiętałem z nich. Odczucie w ustach. Yy... Pełnia smakowa. Pełnia smakowa była tutaj w Skolu naj, najlepsza, bo rzeczywiście słody czuć. Czyli ten Skol jest jak najbardziej w pożądalu. I on dostanie, dostanie za odczucie w ustach najwyższą ocen. Maksymalnie jest sześć, on dostanie czwóreczkę. Yy, pozostałe piwa, no w odczucie w ustach, jak widzieliście, krzywiłem się cały czas, nie jest to zbyt przyjemne, więc dostaną dwójeczkę. Same dwójki dostaną, bo są tak słabe, że ja pierdolę. No i... Uff, kurwa. Przeżyłem. Przeżyłem, teraz podliczymy wy-, wyniki. Yy, pięć, osiem, dziesięć, szesnaście, osiemnaście. Zlaty D A F osiemnaście, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czternaście za ciu, Ciulalasa. Yy, dziesięć, czternaście, piętnaście, osiemnaście tutaj. Ursus, Tyskie, siedem, osiem, dwanaście, trzynaście, czternaście, szesnaście Tyskie, dziesięć, jedenaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery Skol, no, siedem, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście i Korca trzy, sześć, dziewięć, piętnaście. piętnaście, dobra, poukładam je teraz w kolejności. piętnaście, czternaście, Siulas tutaj. Siulas tutaj. piętnaście Korcza. piętnaście Korcza. Yy, szesnaście, szesnaście, szesnaście to jest to i szesnaście to jest to. szesnaście to jest to. Osiemnastki tutaj. I najlepszy Skol tutaj. Dobra, jest po, poukładane. Postawmy teraz Skorcza, Timasima jest tutaj, Ursus jest tutaj, Skol jest najlepszy, Ciucias jest tutaj, Tyskie jest tutaj i Zlaty Dab jest tutaj. Ogłoszenie wyników, kochani parafianie. Najlepszym piwem w tym jakże chujowym teście europejskich lagerów okazał się Skol. Skol, piwo z Rumunii, cztery przecinek osiem procent alkoholu, dziesięć przecinek cztery stopnia Plato. Ciekawe, że to jest napisane nawet. Chwalą się tutaj, że sto procent, w stu procentach ze słodu zrobione i rzeczywiście, rzeczywiście czuć, że to piwo jest w stu procentach ze słodu zrobione. Yy, drugie miejsce Zlatendab, Zlatendab z Macedonii. Yy, na, rów, na równi ze Zlatendabem Ursus z Rumunii. Yy, na trzecim miejscu ex aequo Tyskie z Timisoreana, Timisoreana z Rumunii. Obydwa piwka zyskały punktów szesnaście. Yy, Korca, przedostatnie miejsce z punktami piętnastoma i najgorsze piwo, nie kupujcie go, unikajcie za wszelką cenę, uzyskało tylko czternaście punktów na możliwych pięćdziesiąt. Eee, Ciucias. Ciucias. Brasow Ciucias. Oni chwalą się, że to piwo naturalne, cztery przecinek sześć procent alkoholu, dziesięć przecinek sześć stopnia Plato. To jest bardzo fajne w Rumunii jest to, że nawet w koncernowych piwach piszą, e, zawartość cukru w brzeczce, czego na naszych piwach nie piszą. Wstydzą się zapewne. No nie piszą, na pewno, nie? Tak więc tak, jak, e, będziecie w Rumunii, pijcie Skola, Skol, jedyne w miarę normalny, jedyne w miarę normalne piwo w Rumunii. E, na siłę, na chama możecie z Ursusa sko-, skorzystać. A tak to Timisoarenę i Ciuciasa o-, omijajcie, bo to wam na pewno nie będzie smakować. Omijajcie też, e, Korcze z Albanii. Jak będziecie w Albanii już, to korczy tam nie polecam. Kupcie sobie cokolwiek, e, innego. Dość fajnie z Zlatendab. Zlatendab wyszedł dość, e, dość pozytywnie, tak więc jak będziecie w Macedonii, możecie ze Zlatek, Zlatenduba skorzystać. Więc jak widzicie, polskie koncerniaki wyszły, no po środku są. Polskie koncerniaki nie są naj, najgorsze, ale nie są też naj, najlepsze w Europie. Dwa rumuńskie pi-, piwa zdecydowanie lepsze. Jedno ma-, ma-, macedońskie piwo też lepsze. Tak więc jak ktoś twierdzi, że w Polsce są najlepsze koncerniaki, to już po tym teście ja wiem i wy wiecie, że możemy się z takim człowiekiem nie zgodzić. Nie zgodzić i już.
Dobra. Dziękuję za oglądanie tego teściku. Był to pierwszy test. Wczuwam się w robienie te testów. Mam nadzieję ich troszkę więcej nakręcać, ale jak to będzie, zobaczymy. Tak więc dziękuję bardzo, ludkowie, za oglądanie i trzymajcie się. Pyrsk!